Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w lekcji, która będzie dotyczyć izotopów i nuklidów. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ok. Izotopy i nuklidy przede wszystkim nie są to synonimy, ok? Tego samego słowa. Są bardzo podobne, ale jest to jednak coś innego. Zacznijmy od izotopów. Mamy izotopy, które są izotopami tego samego pierwiastka chemicznego. Dajmy przykład izotopy węgla. I mamy dwanaście, sześć C oraz czternaście, sześć C. Co tutaj zauważamy? Że izotopy mają tą samą liczbę atomową, czyli z tego pierwiastka Z jeden jest równe Z dwa. Natomiast jak tu wyliczymy liczbę neutronów z tego pierwszego? Mamy dwanaście odjąć sześć to sześć, a z tego drugiego czternaście odjąć sześć to osiem. Zatem izotopy mają tą samą liczbę atomową, natomiast różną liczbę masową, ponieważ mają różną liczbę neutronów. Ale to zakładam, że to wiecie. I teraz weźmy sobie nuklidy. I uwaga, to co tutaj jest zapisane, to również są nuklidy. Bo nuklid ma jądro atomowe, które składa się z określonej liczby protonów i neutronów. I co? No właśnie, nic nam to nie daje ta wiedza. Ale dwa nuklidy mogą być izotopami, ale nie muszą. To teraz dajemy przykład na nuklidy, które nie są izotopami. I weźmiemy sobie argon i wapń. Z jeden nie jest równe Z dwa. Natomiast tutaj A jeden jest równe A dwa. O co tu chodzi? Tak na chłopski rozum, aby para była nuklidami, to musi mieć wspólną liczbę albo Z, albo A.
Rozumiecie? Musi mieć, muszą mieć tą samą liczbę gdzieś. Tu w C mamy tą samą liczbę? No mamy, czyli to są nuklidy, które są też izotopami. A tutaj mamy tą samą liczbę masową. Jest to samo? No jest to samo. Ale tutaj mamy różne liczby atomowe. To znaczy, że to nie są izotopy, to są nuklidy. Nuklidami jest to i to, ale izotopami tylko to. Mam nadzieję, że rozwiałam już wszystkie Wasze wątpliwości. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.